Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, 31 grudnia 2024 roku. Za 3 godziny, jeżeli Bóg pozwoli, będzie nowy rok. Kochani, chciałbym złożyć Wam najlepsze życzenia właśnie na ten nowy rok. Najlepsze życzenia pochodzą oczywiście ze Słowa Bożego, więc pozwólcie, że też rozpocznę fragmentem z Dziejów Apostolskich, 4 rozdział od 23 wersetu do 31. Proszę, posłuchajcie. A gdy zostali zwolnieni, przyszli do swoich i opowiedzieli wszystko, co do nich mówili arcykapłani i starsi. Ci zaś, gdy to usłyszeli, podnieśli jednomyślnie głos do Boga i rzekli: Panie, Ty, któryś stworzył niebo i ziemię, i morze i wszystko, co w nich jest, któryś powiedział przez Ducha Świętego ustami ojca naszego Dawida, sługi Twego, czemu wzburzyły się narody, a ludy myślały o próżnych rzeczach? Powstali królowie ziemscy i książęta, zebrali się z połem przeciw Panu i przeciw Chrystusowi Jego. Zgromadzili się bowiem istotnie w tym mieście przeciwko świętemu Synowi Twemu, Jezusowi, którego namaściłeś. Herod i Poncjusz Piłat z poganami plemionami izraelskimi, aby uczynić wszystko, co Twoja ręka i Twój wyrok przedtem ustaliły, żeby się stało. A teraz, Panie, spójrz na pogróżki ich i dozwól sługom Twoim, aby głosili z całą odwagą słowo Twoje. Gdy Ty wyciągasz rękę, aby uzdrawiać i aby się działy znaki i cuda przez imię świętego Syna Twego Jezusa. A gdy skończyli modlitwę, zatrzęsło się miejsce, na którym byli zebrani i napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i głosili z odwagą Słowo Boże. Kochani, chciałbym Wam życzyć na ten nowy rok, że jako osoby, które uwierzyły Jezusowi Chrystusowi, abyśmy umieli z odwagą iść i głosić w tym nowym roku, oczywiście z miłością, Ewangelię, dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie. Jeżeli jest to dla nas dobra nowina, jeżeli my uwierzyliśmy, czy tego roku, czy może minionych lat i doznajemy tego, to z pewnością ta dobra nowina może być dobrą nowiną też dla innych. I chciałbym życzyć Wam, ale też przede wszystkim innym, tym, którzy nie znają jeszcze Jezusa Chrystusa, aby Go właśnie poznali. Kochani, za około 3 godziny prawdopodobnie Tam, gdzie będziemy, będziemy składać sobie życzenia, życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności, może właśnie błogosławieństwa Bożego. Będziemy w różnych miejscach, może sami, no cóż, czasami tak bywa, ale może z najbliższą rodziną, więc życzmy sobie. Może z rodziną, która jeszcze nie poznała Jezusa Chrystusa albo dość opornie podchodzi do prawdy o Jezusie Chrystusie. Może z osobami, które nic nie mają wspólnego z Jezusem Chrystusem i możliwe, że z osobami, z którymi w ogóle się nie znamy. Kochani, módlmy się o odwagę, aby właśnie za 3 godziny mieć taką możliwość i aby świadczyć o Jezusie Chrystusie. Aby w tych życzeniach nie zapomnieć właśnie o dobrej nowinie, o tym, że Jezus Chrystus jest remedium na wszystkie sprawy, jest Zbawicielem, jest ratunkiem, jest tym, który może sprawić, że następny rok będzie jeszcze lepszy. Życzę Wam, abyśmy mogli też innym głosić dobrą nowinę, aby ten ostatni rok 2024 roku, ten ostatni dzień był pierwszym dniem ich nowego życia. Możliwe, że i jutro będzie nam dana taka możliwość, aby spotkać się na jakimś świątecznym, uroczystym obiedzie, może jakiejś kolacji z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi. I abyśmy tam mogli głosić z odwagą i życzyć innym, aby właśnie ten pierwszy dzień roku, nowego roku 2025 nie był kolejnym tylko nowym rokiem, ale aby przez to słowo i te życzenia ten dzień mógł być też pierwszym dniem ich nowego życia. Aby jak najwięcej osób poznało Jezusa Chrystusa. Kochani, życzę Wam, aby w tym nowym roku dla Was, którzy przyjęliście Jezusa Chrystusa, ten rok był rokiem, gdzie zawsze będziemy zwracać się ku Jezusowi Chrystusowi, gdzie będziemy o Nim zawsze pamiętać, gdzie Jezus Chrystus będzie na pierwszym miejscu, gdzie Jezus Chrystus będzie torował nasze drogi, układał nasze plany, a my będziemy wypełniać Jego wolę, a nie swoją. Kochani, ci, którzy uwierzyli Ewangelii, Jezusowi Chrystusowi, zostali przyłączeni do ciała Jezusa Chrystusa, do Kościoła. Są Jego częścią. Pamiętajmy też o tym, że Kościół jest przedsionkiem nieba. I kochani, świadczmy w tym nadchodzącym nowym roku właśnie to Królestwo Niebieskie, które może się przybliżyć dla tych, którzy się nawrócą i uwierzą Jezusowi Chrystusowi. Pamiętajmy, że często modlimy się i wołamy: bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Ten Kościół, którego częścią my jesteśmy, jest właśnie przedsionkiem nieba. I pamiętajmy, aby ten rok był też Święty. Życzę wam, aby Duch Święty działał w waszym życiu, abyście doznawali uświęcenia właśnie w Duchu Świętym, abyście stawali się lepsi, doskonalsi, bardziej podobający się Bogu, jeszcze bardziej i świadczący o właśnie Jezusie Chrystusie, świecącym światłem Chrystusa, abyście takimi byli i aby inni mogli z tego wszystkiego skorzystać. Życzę wam, aby Duch Święty, którym zostaliście zapieczętowani, mógł wzrastać w was tak, że będzie wylewał się jak źródła wody żywej i będziecie tą wodą żywą, tą wodą życia też poić właśnie innych. Tego wam wszystkiego życzę. Błogosławieństwa Bożego, aby Jezus Chrystus zawsze był na pierwszym miejscu, aby wasze życie było podporządkowane Jezusowi Chrystusowi. Tego wszystkiego wam życzę. Bądźcie z Bogiem, miejcie dobry czas, dobrą zabawę, bo i zabawa, i odpoczynek jest potrzebny, ale w tym wszystkim pamiętajmy, że żyjemy, świadczymy i służymy Jezusowi Chrystusowi. Zostańcie z Bogiem.